A, dobra, siemanko widzowie, dzisiaj tak, kolejny odcinek z Farminga z dodatku premium i tak, i pierwsze co, to tak, kupiliśmy w poprzednim odcinku nowe e, rzeczy. Od razu ja ten, skorzystam też z programu Nasiono Plus, czyli dostaję tego, darmowe ten, e, nasiona. I przy okazji jeszcze musimy ten, właśnie. To jest moja kultura wchodzenia do środka. E, przy okazji musimy opryskać jedno pole z chwastów tym brzydkim klasem, nie? Nie wiem, mi jakoś Renault Ares się bardziej podoba niż ten Claas. Znaczy z klasów R S-ów to tylko ta osiemset jako taka ładna dość. Dobra. Alt zero jest wyłączone, jest. Pierwsze co trzeba zrobić, to spryskać ten jedno pole, bo duże chwasty się zaczęły pojawiać i ja ich nie mogę ściąć tymi normalnymi, to muszę tak to zrobić. Poza odcinkiem też sobie wybudowałem wiatę na kombajn. Także no. Ja nie mogę, co ja robię. To nie ten środek. To jest na nawożenie, a ja mam usunąć te chwasty. No chyba że te pole najpierw nawieźmy. Naszą piękną kubotą. Nie wiem, ten opryskiwacz kuboty jest ogólnie dosyć ładny. Ile nawiezienia ma ten rzepak? Stówę, dobra. Stuwa to git.
Sporo tych kamieni. Ty, co jest z tą nawigacją? Czemu ona tak nierówno dość chodzi? Trochę mi to się nie podoba. Ale w dupie z tym. Jakoś te opryskiwacze to są w większości przypadków pobagowane, nie? Ja już przyzwyczajony jestem. No ten Agrio, co w grze jest, to on jest też pobagowany. Ja sobie go na śliwnie testowałem, to kurde skubany ten. Też potrafił skręcać tako jak tutaj ten. Kuboty. Dobra, będzie rzepak na olej. W przyszłym sezonie też. Chociaż dobre i to. No co jest do cholery z tym walonym? Nie wiem. To ja bym już to lepiej nawoził. Jeszcze tyle kamieni tu jest. Dobra, ten oprysków to nam starszy. Ja będę musiał te chwasty spryskać, bo Czekaj. Jeszcze pobiegnę na te na moje tam, gdzie te buraki mi rosną. Czekaj, chyba że zrobimy to tak, że nawieziemy i wypielimy to pielnikami. Według mnie pielnikiem lepiej to będzie zrobić, bo ten... Bo on te średnie chwasty wy... wyrywa ten... Opryskiwaczem nie, bo cały poziom nawożenia pójdzie się walić też. W cholerę. No, pielnikiem lepiej będzie. A te pole też jakoś ultra duże, wielkie nie jest. Czekaj, czy mi się wydaje, że to jest... Dobra. Weźmy najpierw to nawieźmy. Boże. A, to nic nie daje. No, jakie tu pojazdy mogą wjeżdżać? Jak na tej fazie jest, to chyba mogą jeszcze każde ciągniki wjechać, ale nie wiem. Wezmę tego klasa na gospodarstwo. No jak pielnik, no to ten też pielnikiem będę musiał to wyrwać. Tutaj ładnie jest z tymi polami. A danie wapna coś daje? Dobra. Słuchaj. No, że to może cztery dychy do tyłu jechać nieźle.
Czemu to jest do Redlin? Cholera, co jest? Podczep, pod to. I nawi- nie wiem, czy z nawigacją będziemy to robili, czy nie. Bo to ciężka sprawka. Dobra. To wszystko to chwasty były? No. Ja pierdzielę. Mocniejszy ciągnik będzie też potrzebny nam na przyszły sezon. Raczej sorgo będziemy siali na wszystkich polach. No ale te dwa rzepaku już zbierzemy sobie. To grzech tego nie zrobić. Ale nie no, zdziwiło mnie ile tutaj kurde jest tego. Tych chwastów. Teraz to chwila. Macie zachwaszczenie, to już na połowie terenu nie ma. Wiem, że ten Horscha chwastownik, znaczy pielnik od Horscha chyba miał opcję nawożenia, ale nie, jednak nie. W pierwszych stadiach wzrostu plonu. Tylko w pierwszych. <laughs> Przypał. A nie, ten Klasares pewnie będzie już lecieć na wymianę. Bo nie widzę go na tym gospodarstwie, jak tak wolno ma jeździć z tymi chwastami. Oj, jedzie wolno, serio, naprawdę.
No to tak. Idzie nieźle. Te usuwanie chwastów. Nie wiem, muszę tym żydostwem dalej jeździć. Francusko-niemieckim. Gdybym miał renówkę, to renówka by tu ładniej wyglądała. A co ja gadam, John Deere by najlepiej wyglądał. No nie, no idzie to dobrze. Usuwanie tych chwastów. No ale w przyszłości to i tak do usuwania chwastów sobie kupię Fergusona osiem S. Bo osiem S jest naprawdę ładny. Chociaż na szerszych kołach, a na tych takich wąskich to brzydko wygląda, ale nie wiem. Żeby też robił prace polowe. Chociaż cholera wie. W piętnastce to było super, kurde. Mogliście tego mieć e, ciągnik na tych, na szerokich mocno kołach, chwastów nie było i nie było trzeba się zamartwiać, po prostu co nawoziłeś pole dwa razy i tyle. Tam nawet ja pamiętam, że kurde nie było ten. E, no. Cholera jasna. Dobra, kij. Czekaj. <laughs> Dziewczyna kaczki, co? No w dupie, niech będzie. Dobra, już.
Dobra, Bawet, jakby co, to na odcinku to się ukaże. Ale Bawet to jest serio spoko gościu, mimo. Nie, mimo że ten, czasami, czasami jak to się zmienia, takie myślę, że chłop, takie ja kiedyś myślałem, że ten inaczej będzie się z nim gadać, to jak znacie go, to serio, człowiek naprawdę godny polecenia. Często też w W R C z nim gram, to wiem jak jest. Ale ten Claas idzie na odcinę, nie? <laughs> Da ktoś mi milion złotych na osiem S-a? Proszę. Nie wiem, czy Fendzior będzie dawać radę z tym siewnikiem, ale jak John Deere dawał, to z tym punktowym, to Fendt na pewno będzie radę dawać. Ale powiem wam tak, że I M O sorgo się najbardziej mąkę, mąkę opłaca robić, bo jak macie, nie wiem, piętnaście litrów sorgo, to macie więcej mąki. To się tak opłaca, że hit. Według mnie to kurde ten, no, obsiać wszystko następny sezon tym sorgo i potem robić. A nie, ten Claas jest jakiś wolny, nie? Będę musiał wyciąć ten fragment, jak, jak będę ten, jak się przełączyłem na Discorda. A. Super, bo na wąskich kołach to się gówno zrobi. Ale chociaż przynajmniej teraz nie będzie chwastów. Jedyny plus, nie? Nie, może jakiegoś John Deere'a nowszego sobie kupię, tej mniejszej serii nawet już. Albo tego, M B, nie, M B Track to nie, bo ma mniej koni od tego gówna francusko-niemieckiego. Nie, mi ten Claas Ares tak się nie podoba, że hit. Dobra. I pięknie jest porobione. Z chwastami.
O, sąsiada! Sąsiedzie, kurwa. Nie wiedziałem, że aż takie. O, jeszcze. A to już na apryjski chwasty są. Jak widzę po kolorze i barwie całej u mnie wszystkie pola wapna wymagają, ja nie mogę. Nie będzie mi się chciało tego wapna raczej rozsiewać, nie? Chociaż jest, to jest dosyć tanie. Chyba że weźmiemy kontrakcik. siedemdziesiąt cztery jest dosyć blisko mnie. Można tam pokultywować pola. Ile ten gold market kosztuje? Jak tak, to będziemy wszystko robili inaczej. Czekaj. Farm pack. Ty, tu śnieg można nawet sprzedawać. Ej, super. No fortepiany to... Aha, jak za mało. Ty, ile tu rzeczy jest do kupienia. Dobra, gdzie ten chwastownik by to odstawić? Czy, ten, czy to pielnik, nie wiem. Jak to się wymawia profesjonalnie. Weźmy tutaj takie, będziemy mieli taką sferę dla tych dla takich rzeczy typowo nawożenia. Kiedyś to i tak będę opryskiwacz samojezdny mieć tego, tego Agrio. Chociaż nie wiem, czy ten opryskiwacz od Agrio nie jest taki pobagowany. Dobra, weźmy Fenda sobie z talerzóweczką. No bo czemu by nie? Czekaj.
Nie opłaca się. To już wolę poczekać i sorgo sobie zasiać. Marchewek raczej nie będę tutaj siać. Bo, bo, po ostatnich to mnie by coś strzeliło. Szlak jakiś, nie? Także co? O Jezu, jeszcze belki, nie? Dobra, dwadzieścia dwie minuty. No taki dość duży teraz ten siewnik. O dobra, jest dosyć git. Weźmy case'a. Tą przyczepę i sprzedajmy te bele słomy. Dzisiaj to autentycznie chwasty, chwasty, chwasty. Ja nie wiem, czy se case'a zaraz nie podczepię pod ten opryskiwacz Kuboty. No ten klas to co? Jest, bo jest. Dobra, chwila, weźmy go tak. Przestawmy tutaj. Dobra, jest wyłączone, to jest ważne. Jak jest wyładuj Y? A pod I. Dobra, F jeden. Nie chcę mi się z tymi chwastami szczerze jakoś zajmować.
A teraz będzie to jakoś szybciej szło, bo ten... Bo mam większy, bo mam szybszy ciągnik. Przecież gdybym tego Fendta wziął, to by było najszybciej. Dobra, które, które z tych moich pól wymaga odchwaszczania? To jest arcyważne. Tylko osiemdziesiąt sześć, a reszta to po wapnie. Ale tam wapno poza odcinkiem się załatwi. A i wjechałem trochę w rzepak. Teraz będzie szło. A ma iść. Ty, co, co jest? Czemu ten case tak się rozpędził? Czekaj, jak to wszystko jest. Chwasty, gdzie są chwasty? <clears throat> Nie wiem, kurde.
Dobra, porobione jest. Także mamy sukces. Także to na tyle, cześć.